Witam użytkowników programu GIMP. Tutorial bardziej techniczny niż związany z typową grafiką, mianowicie jak skatalogować albo też utworzyć grupy swoich ulubionych pędzli lub też grupy tematyczne, na przykład chmury. I w tym katalogu będą tylko pędzle dotyczące chmur, tak jak właśnie widać tutaj, może troszeczkę rozsunę to okno, żeby to było lepiej widać wszystko. Klikamy na tą strzałeczkę i mamy, prawda, różne inne grupy pędzli. Jak dodać kolejny taki katalog, oczywiście utworzony własnoręcznie w programie GIMP. Problem z pędzlami, typowymi pędzlami programu GIMP polega na tym, że właściwie nigdzie poza programem GIMP nie można zobaczyć, jak one działają, jak wyglądają. Trzeba je otworzyć w programie GIMP. I tu posłużę się programem GIMP plus dwa otwarte okienka programu Windows i będziemy tworzyli własny tematyczny katalog dla pędzli związanych z kwiatami. Jako przykład oczywiście. Pierwszą rzeczą, najważniejszą właściwie, którą trzeba zrobić, to utworzyć katalog gdzieś w innym miejscu niż jest zainstalowany program GIMP. Zupełnie gdzie indziej, a jeszcze lepiej na innym dysku. Po utworzeniu tego katalogu trzeba go wskazać w programie GIMP, czyli edycja, preferencje, katalogi, pędzle, no i tutaj przesuwamy nasz katalog do góry strzałeczkami, prawda, w dół, do góry i musi być zaznaczony jako zapisywalny. To jest bardzo ważne. Ok. Następnie mamy gdzieś, prawda, wyszukaną jakąś grupę pędzli zupełnie pomieszanych, albo niech to będą nawet pędzle tematyczne, ale nie chcemy wszystkich. Chcemy wybrać sobie kilka ciekawych tylko pędzli z danej grupy. Ja tu mam dwa takie katalogi przykładowe utworzone. No jeżeli otworzymy katalog właśnie z pędzlami GIMP, no to widać właściwie poza nazwą, po której możemy się trochę domyślać, czego dotyczy ten pędzel, to nic nie wiemy kompletnie o tym pędzlu. Dlatego trzeba go wgrać do programu GIMP. Cały katalog, czyli mix. Robimy tak, kopiuj i tutaj katalog otwarty mam docelowy, ten, który wskazałem w programie GIMP. Prawy, wklej. OK. I jeżeli teraz odświeżę, to tutaj w tych zakładkach będzie mix. Uruchamiam sobie ten katalog. Tu może podgląd. Robimy rozmiar podglądu bardzo duży. O, może jeszcze za mały. To zrobimy gigantyczny. OK. Teraz widzę doskonale, jak wyglądają pędzle. Mało tego, robiąc to w programie GIMP właśnie, mogę otworzyć sobie jakiś plik, nowy dokument i przetestować działanie tych pędzli, prawda? Na przykład wybiorę sobie narzędzie pędzel, zmienię kolor na zielony i tą końcówkę wybiorę. No jest za mała. Tak działa, jeżeli pociągnę, oczywiście przeciągnę tym pędzlem. Teraz zwiększę tą końcówkę w ten sposób. Tu oczywiście przy wielu pędzlach jest możliwość od razu pewnej modyfikacji, na przykład odstępy. Zwiększę te odstępy i teraz na przykład, no oczywiście nie czarny kolor, tylko wrócę do zielonego. OK. Przeciągając, no na przykład w tą stronę, tworzy mi się ładna jakby gałązka taka zielona. No to oczywiście tylko przykład. Pędzel uznajemy, że pędzel jest jak najbardziej ok, nadaje się, ale natomiast te pędzle tutaj, te jakby gałązki sosnowe nie pasują, prawda? Czyli prawy klawisz, usuń pędzel. I tutaj jest informacja, że zostanie on usunięty z listy i z dysku, ale to bez obaw, bo zostanie usunięty z dysku, z katalogu, który wskazaliśmy w programie GIMP. Nie z tego pierwszego, z którego kopiowałem, tam wszystko zostaje na miejscu. Ok, no i tą drugą gałązkę też usunę, nie pasuje tutaj mi do tego zbioru pędzli. Pozostają właśnie te kwiatowe, prawda? Takie pędzle. Ok, przejdę do moich katalogów. Ten bazowy, który pobrałem sobie, czy też zgrupowałem w nim pędzle na początku, mam nienaruszony. Są pine, prawda? Sosna. Dwa pędzle związane właśnie z tymi gałązkami. Natomiast w tym katalogu już ich nie ma. Zostały usunięte. No i teraz możemy, ja tutaj jeszcze wycofam tę operację, zmienię sobie ten katalog mix na przykład na media, żeby mi się GIMP nie zawiesił. No i teraz przejdę sobie właśnie do tych okienek moich i ten mix, zmienię jego nazwę na kwiaty. Enter, OK. I teraz odświeżyć należy, czyli te strzałeczki tutaj. I teraz zamiast mix mam kwiaty. Moje zapisane pędzle wybrane spośród kilkunastu czy kilkudziesięciu. Ja tu oczywiście użyłem przykładu tylko kilka pędzli, żeby szybciej to było. No dobrze, ale te gałązki, co prawda to były dwa pędzle, ale też mogą być przydatne. Chciałbym je też zachować. No dobrze, to znowu przejdę do jakiegoś zwykłego katalogu, Flora. Przejdę do moich dwóch katalogów i mam kwiaty. I mam z powrotem mój katalog Mix. Jeszcze raz go skopiuję. Czyli tak, kopiuj i wklej docelowy katalog programu GIMP. OK, zamknę okienka. Oczywiście odświeżymy. I mam z powrotem Mix. Trzeba Florę wyłączyć, włączyć Mix. Tym razem usunę moje kwiatowe. Niestety pojedynczo trzeba to robić. Ok, mam dwie gałązki sosnowe, prawda? Wracam do mojego katalogu. Jeżeli otworzę mix, to mam tylko dwie gałązki sosnowe. Dobrze. Zmienimy na przykład na flora.
Albo media, OK. Przejdę do katalogów. No i teraz ten mix zmienię na nazwę na przykład sosna. OK. Odświeżę. No i mamy sosna. Media wyłączę, włączę sosna. Mam dwie gałązki sosnowe. Tak można tworzyć własne katalogi, zbiory, ale oczywiście za jakiś czas chcielibyśmy dodać jeszcze kilka pędzli do tego, które już są. No więc dobrze, wracam znowu do moich katalogów i mam taki katalog Mix 2, czyli załóżmy czysto teoretycznie, że gdzieś znowu znalazłem trochę pędzli typu właśnie takich kwiatowych i chciałbym je dodać do tych kwiatów, które tutaj już są. No, trzeba znowu dodać katalog, czyli Mix 2. Skopiuję i wklejam go tutaj. OK, wybieram mój Mix 2. No tu oczywiście podgląd, muszę wrócić z podglądem takim dużym jak był. Gigantyczny. No i mam jeszcze trzy kwiaty, trzy pędzle takie właśnie kwiatowe, prawda? Nie chcę nic zmieniać, albo powiedzmy, że ten jeden mi nie odpowiada, czyli usuń. Pozostają dwa, które chcę dodać do tych poprzednich, które miałem. W tym momencie wracam do moich katalogów. Mix 2. Otwieram go. Zaznaczam sobie oba pędzle. Może być kopiuj. Wracam do kwiatów i wklej. No akurat nazwa, albo nawet taki sam pędzel już istnieje, wobec tego kliknę tylko pomiń. OK. Wrócę do głównego katalogu i ten mix 2 usuwam. W ten sposób utworzyłem sobie dwa różne katalogi dla dwóch różnych jakby rodzajów pędzli i pokazałem też, jak do jednego z nich dodać jeszcze na przykład po jakimś czasie kolejne pędzle, które nam się spodobały. Mam nadzieję, że nie jest to zbyt skomplikowane. Troszeczkę trzeba poświęcić czasu, żeby po prostu utworzyć sobie takie grupy pędzli, które będą dla nas przydatne, ale później w dalszej pracy, jak widać tutaj, jest tutaj sporo katalogów. Oczywiście nie są to wszystkie moje katalogi, które używam w programie GIMP. Nie są zainstalowane jeszcze wszystkie. No, ale bardzo łatwo się wtedy można po prostu poruszać, tak? Chcę typowo kwiatowe pędzle, proszę bardzo. Jeżeli nie, no to wyłączam najpierw. Należy pamiętać o tym, że najpierw wyłączamy, a następnie włączamy na przykład sosna, prawda? Jeżeli nie sosna, to wyłączamy, to na przykład uruchamiamy bazowe pędzle, czyli te najczęściej używane w programie GIMP.